Uważam, że mógł skończyć. Jestem tego zdania, że, że może nie w każdym momencie, natomiast były momenty, w których wydaje mi się, że gdyby podkręcił, to mógłby skończyć ten pojedynek. Dla dobra całokształtu wydaje mi się, że skończyło się to najlepiej jak mogło, czyli pełen dystans i, i tyle.
I Mike cały.
I, ma, I mamy zabawę, Mike cały, Mike idzie w kurteczce, wrzuca w media społecznościowe, w kurteczce ze swoim wizerunkiem, że idziemy na afterparty. Każdy chciałby skomentować takie wydarzenie. Jeśli robiłem to przez ostatnie trzy lata, trzydzieści pięć wydarzeń z rzędu miesiąc po miesiącu, no to wiadomo, że X T B K S W sto jest taką wisienką, że tak to określę, na, na torcie, jakby Tomek to powiedział, truskawką. Ale czy żałuję tego pożegnania tak personalnie, czy jest mi przykro i tak dalej? To nie, bo rozumiem też aspekty biznesowe.
Jesteśmy w Gliwicach już dziś X T B K S W sto. Z nami jest Maciej Turski. Witam cię, Maciek, serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Kanał sportowy. Oczywiście, Maciek, zanim kilka słów o gali dzisiejszej. Chciałbym zacząć od tego, czym żył cały świat w nocy. Zarwałeś nockę, Mike Tyson, Jake Paul. Ja, jak to z twojej perspektywy wyglądało, bo chyba troszeczkę oszczędził dziadka Jake, tak w drugiej części pojedynku.
Tak, ale zacznę od tego, że nie oglądałem całej nocki, bo troszeczkę sobie oszczędziłem oglądania tych pojedynków. Zerknąłem na Nunesa, którego znałem z gal Misfits, bo on bił się gdzieś tam w tych celebryckich galach, on rozpoczynał rozpiskę główną. Później zerknąłem na Mike'a, całą walkę otworzyłem rano, no i zerknąłem też na pojedynek rewanżowy Katie Taylor z Amandą Serrano, bo jednak pod kątem sportowym, jeśli chodzi o historię tego pojedynku w nawiązaniu do postaci Jake'a Paula, który współpromuje z grupą M V P Amandę Serrano, no to był pojedynek interesujący, jak mogliśmy zobaczyć podczas tej gali w Madison Square, w pierwszym Madison Square Garden, druga w A T and T, teraz na, na stadionie Dallas, no to, to ten pojedynek rewanżowy był fan-, faktycznie e, fantastyczny i, i, i tak samo ten rozdział numer dwa e, dał nam sporo, sporo emocji i rekordowe zarobki dla Portorykanki, bo chyba Amanda Serrano zdradziła, że zarobiła ponad sześć milionów dolarów i to jest chyba rekord, jeśli chodzi o...
Chyba Katie Taylor miała tyle zagwarantowane, z tego co słyszałem.
Amanda Serrano chyba powiedziała na konferencji, że zarobiła jeszcze więcej. Jeszcze więcej, czyli, czyli, jakby, czyli, czyli rekordy w kobiecym M M A i w boksie.
Na pewno rekordy.
I to też pokazuje, dlaczego ten biznes być może ma znaczenie również dla świata sportowego, bo każdy się skupia na tej walce wieczoru Jake'a Paula z Mike'iem Tysonem, która no, była przedstawieniem średniej jakości, natomiast też postać Mike'a Tysona, żelaznego Mike'a, pokazuje, że cały czas on przyciąga uwagę publiki, że jednak ta publika do samego końca gdzieś wierzyła, czekała, liczyła, natomiast od tej drugiej, trzeciej rundy, no to był już taki, mam wrażenie, występ polegający na tym, aby Mike'a nie skończyć, aby troszeczkę tej wielkiej pięćdziesięcioośmioletniej już legendy nie upokorzyć, a były do tego okoliczności. Nie było nóg, nie było kondycji, gdzieś ta opaska na kolanie chyba nam zdradzała, że były również jakieś problemy, jeśli chodzi o mobilność, poruszanie się Mike'a Tysona w tym pojedynku i to widzieliśmy, było troszeczkę energii na początek, ale później to już był taki występ, aby dociągnąć do samego końca i nie zawieść publiczności, że to się skończyło po prostu za szybko.
A jak masz optykę na ten pojedynek z perspektywy takiej, bo, bo jedni piszą na Twitterze, że mógł w każdym momencie Jake Paul skończyć. Maciek Miszin, widziałem przed chwilą, odpisał chyba Leszkowi Dudkowi, że nie mógł tego skończyć w, w żadnym momencie, ponieważ jest po prostu za słaby. Gdyby nie był za słaby, to, to by to zrobił.
To już być może pozostanie tajemnicą do ostatnich dni, do grobowej deski, bo nie wiemy, jakie były zapisy, jakie były umowy, pewnie nie kontraktowe, bo takich rzeczy w kontraktach nikt by nie zapisał, aby to nie wypłynęło na światło dzienne. Natomiast między panami pewnie jakieś ustalenia, podejrzewam, mogły być właśnie dotyczące tego, jak, jak ten pojedynek może wyglądać na koniec. Nie jestem zwolennikiem snucia teorii, że to były rozpisane scenariusze od A do Z, jak to wszystko ma się układać i wolałbym, żeby tak nie było, bo to zabiera całą magię nawet takich troszkę exhibition bout, chociaż to była walka zapisywana do rekordów zawodowych, pomimo tego, że rundy były krótsze, ale to jest zupełnie inna historia, ale yy, ja pod, jestem gdzieś pomiędzy tymi dwoma teoriami, czy Leszka Dudka, czy Maćka Miszkina, też widziałem te, te wymiany, że Jake'owi brakuje jeszcze pewnie rzemiosła, żeby nokautować, natomiast te umiejętności idą z walki na walkę coraz wyżej i on sobie skrupulatnie gdzieś tę poprzeczkę zawiesza i medialnie, i sportowo coraz wyżej, chociaż to akurat sportowo to ciężko powiedzieć, bo już z Tomem Furym pojedynek przegrywał. Ale, ale, ale uważam, że mógł skończyć. Jestem tego zdania, że, że może nie w każdym momencie, natomiast były momenty, w których wydaje mi się, że gdyby podkręcił, to mógłby skończyć ten pojedynek. Dla dobra całokształtu wydaje mi się, że skończyło się to najlepiej jak mogło, czyli pełen dystans i, i tyle.
I Mike cały.
I, ma, I mamy zabawę, Mike cały, Mike idzie w kurteczce, wrzuca w media społecznościowe, w kurteczce ze swoim wizerunkiem, że idziemy na afterparty, że jeszcze się to wszystko nie skończyło, zarabia e, grube miliony, bo mówiło się o tych kwotach rzędu nawet dwudziestu milionów, podejrzewam.
Nadal dwa razy mniej niż Jake Paul.
Tak, mniej, natomiast myślę, że to dwudziestu nie będzie, ale no dziesięć plus może być, także gdzieś te kwoty są gigantyczne, zarobi Mike, jemu kasa jest potrzebna, gdzieś ten biznes z ziółkami, grzybkami nie szedł ostatnio, najlepiej były kryzysy także w, w sprawach biznesowych, także uważam takiemu gościowi jak Mike Tyson za całokształt twórczości, kariery, ta autentyczność, która trochę od niego bije, już takiego troszeczkę wyniszczonego człowieka, ale jednak to jakąś taką swoją wartość ma. No i ta aura, która od Mike'a bije, cały czas funkcjonuje, jest żywa.
Dokładnie tak. Nie wiem jak u ciebie, bo, bo ty mówisz, że sobie rano odtworzyłeś ten pojedynek cały. Netflix, no to po, poważne, po, po, poważna platforma streamingowa, ale musiało chyba mnóstwo ludzi oglądać, bo były straszne problemy. Nam też zacinało tutaj w hotelu, choć wszystkie wcześniejsze pojedynki działały bez zarzutu, więc myślę, że, że no mimo wszystko jednak mieli jakieś tam problemy. Nie wiem, czy, czy u ciebie też, bo, bo cały Twitter hula, huczał od tego, że, że no nie da się tego oglądać.
Nie no, kółeczko się kręciło z ładowaniem, także chyba miał to każdy i, i, i faktycznie to też się przewijało w mediach e, społecznościowych, ale jest dostępna od razu gala w pełnej jakości z odtworzenia. To też wydaje mi się bardzo ciekawy eksperyment e, społeczny i eksperyment dla Netflixa, czy warto iść w sport na żywo, bo wiemy, że to chyba była pierwsza transmisja bokserska w historii globalnej transmisji, jeśli chodzi o Netflixa. E, Chyba trzecia w ogóle sportowa, także tych, tych, tych doświadczeń wielu nie było, bo poza tym tenisem chyba był futbol amerykański, jeśli się nie mylę. Jakieś dwie dyscypliny były inne poza, poza boksem. Pierwszy raz boks na żywo. Wiemy, że Netflix też miał zakusy na, bok, na sport zawodowy, jeśli chodzi o ligowe aspekty, czyli gdzieś być może tutaj sobie badają grunt i patrzą na te zasięgi, na te liczby, jakie generuje sport na żywo. W tym wypadku e, też pewnie te koszty produkcji były poniesione na dwie strony, bo i organizacja M V P, która zbierała całą, całe zyski pewnie z, z tego, co zostało zarobione na samym obiekcie, na sprzedaży biletów. No i ta transmisja, która odbiła się szerokim echem globalnie, bo mówimy tutaj o zasięgu ponad dwustu osiemdziesięciu milionów subskrybentów na całym świecie Netflixa w ponad stu dziewięćdziesięciu krajach. Wiem, że transmisja była komentowana na pięć różnych języków. Był chyba hiszpański, niemiecki, portugalski, angielski. No właśnie nie wiem, czy był, ale, ale było pięć języków dostępnych na żywo w, w Netflixie, także no ten zakres, jeśli chodzi o odbiorcy, był bardzo szeroki i z tego, co pokazują liczby na całym świecie, oglądało to naprawdę dużo osób.
Po pierwsze oglądało, po drugie no te wszystkie jakieś tam wycinki wcześniejsze, po ważeniu wi- wiemy, że tam było gorąco, no to jakieś kosmiczne liczby to wykręcało w mediach społecznościowych, bo, bo to spoliczkowanie Tysona tam na tym oficjalnym profilu to jak patrzyłem jeszcze przed walką, to <laughs> chyba dobijało do dziewięćdziesięciu iluś milionów, czy nawet więcej, bo ko- kosmiczne liczby. Myślisz, że to właśnie sprawi, że, że oni będą próbowali właśnie robić, łączyć normalny boks, powiedzmy, tak jak Taylor Serrano z jakimiś kolejnymi takimi pojedynkami, bo pewnie Jake Paul teraz, no już następny jest Canelo, tak?
Ja wiem, że jest sporo kontrowersji z tym związanych, że i spotykam się z opiniami takimi ze świata boksu, nawet w mediach społecznościowych, że sporo narzekania, że to jest teatr, to jest cyrk, to nie ma nic wspólnego ze sportem zawodowym, tylko z drugiej strony, jeśli słyszymy wypowiedzi Amandy Serrano, która mówi, że Jake Paul zmienił jej życie i ona walczyła do momentu poznania Jake'a Paula trzy cztery tysiące dolarów za pojedynek, a w tym momencie te kwoty sięgają siedmiu, ośmiu, może sześciu milionów dolarów za pojedynek, no to skaczemy tysiące poziomów wyżej, jeśli chodzi o płace dla zawodników i dla zawodniczek, które na te płace zasługują, jeśli chodzi o poziom sportowy, bo dały pewnie jeden z najlepszych pojedynków roku w tym pierwszym starciu i ten pojedynek też jest kapitalny, a, a to nie był, to nie była tylko jedyna walka podczas, podczas tej gali em, zawod, zawodowców i profesjonalnych pięściarzy. Także wydaje mi się, że ten miks cały czas dla niektórych jest nieodgadniony. Być może puryści i ludzie, którzy kochają ten sport w takiej najczystszej postaci i doceniają wartości techniczne, sportowe, takie fundamentalne, będą na nie, ale gdzieś na końcu chodzi też o sport, o rozrywkę i show biznes. I ten miks jest bardzo istotny, aby dawać ten element dla kibica przypadkowego, zachęcać do oglądania. Być może to też jest moja jakaś taka wizja romantyczna, że to da się połączyć, a ludzie oglądają tylko to dla tanich igrzysk, ale na tym niech zarabiają sportowcy. I w tym wypadku zarobiła taka Amanda Serrano, zarobiła Katie Taylor wypłaty życia, które pewnie ustawią je do końca jej dni.
Dokładnie tak, bo jeszcze walka wcześniej, już nie pamiętam, Barrios chyba, już nie pamiętam z kim tam walczy, też była kapitalny, kapitalny pojedynek, więc fajnie tak właśnie, bo, bo ta publika też była tam pełna praktycznie na tych pojedynkach, więc no, mamy danie główne, wiemy na, na które czeka cały świat, ale przy okazji no, jeszcze była kapitalna reklama boksu, bo, bo te dwie walki były naprawdę fajne, więc no, chyba wszyscy mogą skorzystać na tym.
Ja, ja tak uważam. Ja tak uważam. Ja od początku mówiłem, że można mieć wiele znaków zapytania, wiele ale do formy Mike'a Tysona, natomiast um, jego popularność jest gigantyczna globalnie. Jake Paul też ściąga zupełnie innego widza. E, Fajna taka scenka była w dokumencie zapowiadającym tę galę Jake'a Paula z Mike'em Tysonem na Netflixie, trzyodcinkowy dokument. E, Jak córka Mike'a Tysona jedzie z nim na zakupy, ona, on puszcza chyba Isley Brothers kawałek jakiś Who's That Girl z lat tam sześćdziesiątych podejrzewam, a jego córka zakłada słuchawki na uszy i mówi: tato, tato, przecież to ja wolę słuchać Drake'a. Czyli gdzieś tutaj ta różnica pokoleniowa jest gigantyczna i też pokazuje, jakiego pewnie odbiorcę ma Jake Paul, takiego jak córka właśnie Mike'a Tysona, i jakiego odbiorcę ma Mike Tyson z lat zupełnie innych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy toczył te pojedynki i pewnie nawet córka Mike'a nie widziała, nie widziała jego żadnej walki i pewnie Jake Paul, który się z nim bił, także nie oglądał tych pojedynków w żaden spo, sposób na żywo. Także no to jest ta mieszanka, która gdzieś gwarantuje najszersze grono odbiorców. Czy skuteczna? No to pokazują liczby, że chyba na końcu to się jakoś tam sprawdziło i zdało, zdało egzamin. Ja jestem jak najbardziej na taki, nigdy nie byłem przeciwko takiemu miksowi świata trochę freakowego i świata sportowego, bo uważam, że sport ma łączyć, a nie dzielić. Także wydaje mi się, że na końcu to ma być skuteczne.
Dokładnie tak, no na koniec słówko o gali. Powiedziałeś już mnóstwo na ten temat, ale powiedz mi, jakbyś miał upatrywać yy, ewentualnego triumfatora tego bonusu, to na którą walkę mam zwrócić uwagę, tak twoim zdaniem?
Jeśli chodzi o X T B K S W sto? Ja bym chciał bardzo i życzyłbym sobie i też tej postaci, którą za chwilę wymienię, żeby to był Adam Brysz. Dlaczego? Dlatego, że zanim dowiedziałem się, że chcę oddać te wszystkie fundusze na cele charytatywne, co jest w ogóle e, szczytnym celem i, i, i wiemy, że no nie każdy pewnie by się zdecydował oddać sto tysięcy na cele charytatywne, natomiast no też jest bardzo poczciwym, sympatycznym gościem i ta jego historia z powrotem po dziesięciu latach do sportu zawodowego, ostatnio branie pojedynku na ostatnią chwilę, wyjazd z urodzin syna, potem wygrany pojedynek w kapitalnym stylu po widowiskowej walce, to jest coś niesamowitego. Także życzyłbym sobie, żeby to był Adam Brysz i jemu, i pewnie wszystkim kibicom, bo każdy byłby zadowolony, bo by było to kapitalne otwarcie, bo pamiętajmy, że pojedynek z Biwolem to jest pojedynek na otwarcie gali X T B K S W sto, ale jeśli miałbym tak, miałbym postawić jakiekolwiek pieniądze, w, który, w której walce będzie jakiś bonus, to mi tu śmierdzi Arkiem Wrzoskiem tak tradycyjnie, który już dopisuje sobie do rekordu ten bonus i czymś mocnym w pojedynku Andrzeja Grzebyka z Wiktorem Zalewskim.
Jeśli chodzi o Arka Wrzoska, no to sam wiesz dobrze, że ja się głównie boksem zajmuję. Jak z pięściarzami rozmawiam, to żaden nigdy w życiu by mi nie powiedział, że on, on trenuje po to, żeby wygrać walkę jak najszybciej, bo, bo szkoda zdrowia i, i tylko zawsze mówią, jestem gotowy na dwanaście rund, jak będzie trzeba, będę boksował dwanaście rund. Arek mówi prosto z mostu, że on robi wszystko na treningach tak, żeby wejść, skończyć robotę raz, dwa i wyjść, wyjść z klatki cały i zdrowym. Też fajne podejście, mi się bardzo podoba.
Tak, ryzykowne.
W sensie, że tak mówi otwarcie o tym.
Nie wiem, nie wiem, czy można to zaplanować, bo wiadomo, że pojedynek rządzi się swoimi prawami. Też dzisiaj wychodzi do klatki z gościem, który jest doświadczony w M M A i tego nie można mu odbierać. Natomiast stylistycznie zawodnik skrojony gdzieś właśnie pod taką bitkę i wymianę ciosów, który no, może dać gwarancję tego, że będzie się coś w tym pojedynku działo i na to też pewnie liczy sztab Arka Wrzoska, dlatego wzięli ten pojedynek tylko sprawdzając na jednym gdzieś sparingu. Arek był na wyjeździe Z Legią. Popijał jedno piwko, ale tylko jedno, podkreślę, że tylko jedno i był w trakcie, odłożył to piwko, to było najtrudniejsze podczas tego akceptowania pojedynku i całego wyjazdu. No i to jest też pojedynek, który no to jest kariera bardzo skrupulatnie, mądrze planowana, krok po kroku. Gdzieś nie było tutaj ryzyka i brania tego pojedynku z bardziej wymagającym rywalem, może bardziej wszechstronnym jak Augusto Sakai, od razu na głęboką wodę wskakujemy, tylko właśnie chcieli gdzieś sobie zrobić step by step tego Mateusza Szefela, który no, jest mniej wszechstronny niż powiedzmy Augusto Sakai, ale jest doświadczoną e, postacią, jeśli chodzi o M M A. Także tutaj stójkowo pewnie może sprawdzić Arka w, e, w M M A, ale Arek wydaje mi się ma więcej narzędzi i no, jak zapowiadał wysokie kopnięcie, to, to myślę, że to mogłoby się sprawdzić. Nie wiem, czy to tak trenowali, wiesz, jedną akcję przez dwa tygodnie tych, tych przygotowań. Myślę, myślę, że więcej tych akcji jest przygotowanych, ale Arek ma warunki, ma kopyto, jest, jest gościem, który jest duży, ma ogromny zasięg ramion, przy tym zasięgu nie traci tego gdzieś te, tej gęstości mięśnia, widać jakość tego mięśnia, widać, że on potrafi z tego robić użytek, piekielnie mocno kopie, zresztą widzieliśmy to w walce nawet z Badrem Harim, kiedy nokautował go praktycznie z miejsca wysokim kopnięciem, wyciągając te, te dwumetrowe kończyny do góry, to było coś spektakularnego. No, no i wydaje mi się, że styczeń, jak, jak tu się szybko uda, to styczeń i będzie już cięższy sprawdzian, gdzieś między wersami można to wyczytać, że to będzie Augusto Sakai i pewnie to by był ostatni przystanek przed walką mistrzowską. Dla mnie kapitalnie prowadzona kariera na ten moment i niech to idzie sobie step by step do, do przodu, bo to jest zdecydowanie postać na nową gwiazdę organizacji K S W. Już taką jest, ale właśnie te dwa kroki kolejne spowodują, że gdzieś ten szał, eksplozja radości fanów wskoczy na kompletnie inny level.
To Maciek, na koniec nie mogę nie zapytać, tak z ręką na sercu, żałuję, że nie będziesz komentował takiej jubileuszowej wielkiej gali, czy to, co by robisz dookoła, bo, bo jesteś tutaj już od pewnie kilku dni i byłeś na tych konferencjach, latasz wszędzie z kamerą, nagrywasz, więc y, trochę żałujesz, czy nie, nie do końca?
Nie, no wiadomo, że tak. <coughs> Wiadomo, że tak, każdy, każdy chciałby skomentować takie wydarzenie, będąc, jeśli, jeśli robiłem to przez ostatnie trzy lata, trzydzieści pięć wydarzeń z rzędu miesiąc po miesiącu, no to wiadomo, że X T B K S W sto jest taką e, wisienką, że tak to określę, na, na torcie, jakby Tomek to powiedział, truskawką, e, ale czy żałuję tego pożegnania tak personalnie, czy jest mi przykro i tak dalej, to nie, bo rozumiem też aspekty biznesowe i gdzieś też ostatnie moje interakcje z Martinem Lewandowskim, czy też spotkałem się z Wojkiem Rysiewskim w windzie. No, ja nie mam zamiaru się gniewać na prywatny biznes, no bo też jestem z, z, z takim podejściem podchodzę do, do świata, że no każdy podejmuje decyzje w swoim biznesie takie, jakie są dla niego najlepsze na ten moment albo jakie uważa za stosowne. Ja jestem tylko współpracownikiem i W żaden sposób nie ma zamiaru się buntować, obrażać, bo na wielu polach po prostu będziemy pewnie razem współpracować. Zresztą jestem na gali X T B K S W sto, też będę robił materiał dla kanału sportowego, czy, czy jakieś live'y, czy I R L, też będę miał dostęp na, na backstage, także to tutaj gniewanie nie pomoże. No jest, życie jest zbyt krótkie, żeby się gniewać i mieć żal do ludzi, tym bardziej, że nie wiadomo, co przyniesie przyszłość i jak będzie przyszłość wyglądała. Pewnie zdarzą się jakieś projekty, przy których będziemy wspólnie e, współpracować. Ja cały czas myślę, że niektórzy zmienią swoje zdanie i zrozumieją, że w Stanach Zjednoczonych e, łączenie freaków ze sportem się sprawdza, przyciąga przez ekrany miliony odbiorców i myślę, że w Polsce to też jest realne i liczę, że, że kiedyś do tego dojdzie.
To już teraz naprawdę na koniec krótko. Walka wieczoru, Mamed Chalidow, Adrian Bartosiński. Kto wygra i w jaki sposób?
Nie wiem. To krótko mogę powiedzieć, że nie wiem, bo pojedynek o wielu znakach zapytania. Od początku mówiłem, że to jest walka, która będzie elektryzowała i widzę, że sporo osób się przekonało do niej w drugim fazie promocji tego, tego pojedynku. Start był taki troszeczkę falstart, ale, ale widzę, że na koniec wygląda to trochę inaczej. Niepokonany mistrz, rozpędzony, nie widzieliśmy go z wieloma kryzysami w pojedynkach. Adrian Bartosiński kontra gość, który zrobił w tym sporcie naprawdę wszystko, Mamed, Mamed Chalidow i cały czas jest głodny. Kategoria wagowa Mameda, tu pewnie kilogramy i fizyczność będzie istotna i zobaczymy, jak sobie Adrian z, z tymi kilogramami poradzi. Niby wyglądają podobnie i ważą podobnie, natomiast w walce realnej to może wyglądać trochę inaczej. Zupełnie inna atuty w pojedynku, nieprzewidywalność, dobra walka poza dystansem, e, nieszablonowość, ekwilibrystyczne techniki, e, magia Mameda Chalidowa, piekielne oczko i, i smykałka do finiszy. Z drugiej strony Bartos, który potrafi walczyć metodycznie, jest piekielnie wyrachowanym gościem, inteligentnym w walce i bardzo analitycznym. Dwa inne światy. Jeśli miałbym faworyzować, no to na papierze pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć dla Bartosa, ze względu na to, że nie widzieliśmy go przegrywającego, a po drugiej stronie już to widzieliśmy, ze względu na to, że potrafi wywierać presję, zabierać miejsce w walce, a tego być może Mamed nie lubi, chociaż te pojedynki bywały różne, ale pamiętamy historię, czy pojedynków z Azizem Karoglu, chociaż tam okoliczności były dziwne, czy Borys Mańkowski, który przed momentem tutaj się przechadzał, też wywierał presję i sprawiał sporo kłopotu e, Mamedowi Chalidowowi. Także tutaj tylko na, na podstawie takich, takich aspektów, też różne pozycje i odwrotna, i mańkut, i ustawienie klasyczne. Tutaj jest sporo ar- argumentów, które mogą przemawiać za jedną i drugą stroną, ale gdybym miał procentowo w tym momencie dawać, to by było pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć Adrian Bartosiński, ale to jest taka przewaga, która może w ułamku sekundy zupełnie odwrócić losy tego pojedynku w drugą stronę. Także tu może wydarzyć się wszystko, także warto po prostu to oglądać.
Dokładnie, te wszystkie argumenty, które wymieniłeś, no, sprawiają, że no, walkę wieczoru trzeba zobaczyć tak samo jak całą galę. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i widzimy się pewnie już na miejscu.
Dziękuję. Au!